To szósty rajd zimowy Land Serwisu. Po raz pierwszy w tych okolicznościach, czyli po raz pierwszy w Gołdapi. Dzięki współpracy z Włodkiem Babiczem, Sochem, mamy tutaj piękne trasy, które już wcześniej zostały sprawdzone, zeksplorowane.
Ta część Mazur, zwana Mazurami Garbatymi, ma bardzo dużo uroku, ponieważ kiedyś w zamierzchłych czasach lodowiec troszeczkę nawyczyniał tutaj z terenem. Ta nazwa Mazury Garbate bardzo adekwatna jest do tego terenu.
Rajd organizujemy dla właścicieli i sympatyków samochodów Land Rover. Oczywiście zapraszamy innych ludzi też, ale na trasę dopuszczamy tylko samochody Land Rover.
Ten zlot tutaj, szósty zimowy rajd Land Serwisu, uważam, że był bardzo dobrze zorganizowany. Fajnie, że przyjechało bardzo dużo aut. Świetne trasy, bardzo ładne trasy, dobrze opracowane.
Można powiedzieć teren idealny nie tyle do offroadu, ile do takiej turystyki offroadowej, do lekkiego offroadu, chociaż na pewno znalazłyby się miejsca, gdzie można powalczyć tak trochę bardziej poważnie.
Rajd był fantastyczny, bo tutaj te okolice, te trasy były poprowadzone naprawdę świetnie. No, samochód sprawował się cudownie, jak zawsze seria.
Codziennie, kiedy wyjeżdżałem na trasę, były wyzwania i były trudności. Łopata, dobra łopata to jest nieodłączny element w samochodzie, jak się poruszamy tutaj w warunkach zimowych.
Świetna była próba jedna taka zręcznościowa, gdzie wyglądała ona z daleka na dosyć niebezpieczną, a w rzeczywistości można było spokojnie z dziećmi, z żoną nią przejechać.
Tutaj za każdym kilometrem dokonuje się walka.
Rzeczywiście, jak podjechałem na tą krawędź tej górki, no to tak adrenalina rzeczywiście mocno zadziałała, dreszcz przebiegł do syna, mówię, trzymaj się dzielnie. Zapiąłem reduktor i bardzo wolno zsuwałem się bez hamulca na samym reduktorze. On mi się pięknie zsunął w dół.
Lubią tą zimę, bo jednak trzeba, no jazda przez długi, wysoki śnieg jest jazdą męczącą, wymaga odpowiedniej techniki, przygotowania samochodu, no i choćby termosu z ciepłą kawą.
Dawali radę. No trasa, nie wszyscy przejechali całą trasę, ale to ze względu właśnie na pozostałości tego śniegu, zalegające jeszcze miejscami bardzo poważne zaspy.
Na obecnym rajdzie mieliśmy pełny przekrój marki Land Rovera od drugiej serii do najnowszego Range Rovera.
To jest bardzo ciekawy samochód, wyprodukowany w 1961 roku. Od samego początku w Polsce, zakupiony przez któreś z ministerstw. Tam jeździł, po kilkudziesięciu latach został kupiony z tego ministerstwa. Jednym z takich ciekawszych właścicieli tego auta był Marek Kotański. Później auto przechodziło z rąk do rąk przez całe towarzystwo Land Roverowe w Polsce.
Rafał był tak miły i dał mi tą szansę dzisiaj, żeby <laughs> spróbować tego samochodu i powiem Wam, że to jest niesamowite przeżycie. Jest to maszyna czasu, po prostu moje przeżycie przerosło wszelkie oczekiwania.
Były tutaj dużo lepiej wyposażone i nowsze samochody i nie cieszyły się taką popularnością, to prawda.
Wierzę w tą swoją 110, wiem, co ona potrafi, wiem, jak to się mówi w żargonie, jakie figury ona zrobi, a jakich lepiej nie robić z nią, prawda?
Tomcat, który tutaj wystartował, jest to nowy produkt, który został z naszej stajni wystawiony dosłownie tydzień temu. Jest to pierwszy nasz projekt dostosowania samochodu terenowego w ogóle, a w szczególności takiego samochodu bardzo wyczynowego Tomcata do jazdy, do kierowania przez osobę niepełnosprawną. Dostosowaliśmy Tomcata do obsługi tylko i wyłącznie rękami. Wymaga to jeszcze oczywiście dopracowywania, ale jestem zadowolony z pierwszych efektów jazdy Wojtka. Silnik V8, 5-litrowy, 286 koni. Skrzynia automatyczna oczywiście w przypadku osoby niepełnosprawnej niezbędna. No zobaczymy, mamy plan w tym roku wystartować w kilku poważnych rajdach. Za miesiąc Great Escape, no i głównym naszym rajdem będzie rajd Drezno-Wrocław, tygodniówka na przełomie czerwca i lipca.
Myślę, że są zadowoleni z tej trasy i to jest to chyba, po co tu przyjechali.
Czysta przyjemność, znaczy korzystanie z tego, że można fajnym, starym, terenowym samochodem marki Land Rover pojeździć po pięknej okolicy jeziora i w okolicy Gołdapi po prostu.
Trzecia impreza Land Serwisu, na której jestem. Byłem parę lat temu na rajdzie w Siedlcach, gdzie była również, jak i tutaj, wspaniała atmosfera i świetna organizacja tej imprezy.
Będziemy kontynuować to w każdą zimę już w tej chwili. Myślę, że na jakiś czas zostaniemy w Gołdapi.